W dzisiejszym wydaniu Wieści z Ratusza poinformujemy o kwestiach związanych z pandemią koronawirusa. Porozmawiamy o inwestycjach mieszkaniowych w mieście. Powiemy o obchodach Narodowego Dnia Pamięci Polaków ratujących Żydów pod okupacją niemiecką, a także o nowych tablicach informacji pasażerskiej. Ponad rok temu przybył do nas koronawirus i jak na razie nie zamierza nas opuścić. Nic nie wskazuje na to, aby pandemia szybko się zakończyła. Każdego dnia słyszymy o nowych przypadkach zakażenia wirusem, a kolejne obostrzenia sanitarne objęły całą Polskę. Od soboty 27 marca przybędą nowe. Obowiązywać będą do 9 kwietnia również w okresie świąt wielkanocnych. Zamknięte zostaną sklepy meblowe i budowlane o powierzchni powyżej 2000 m2, salony kosmetyczne, fryzjerskie oraz żłobki i przedszkola. Wyjątkiem będzie sprawowanie opieki nad dziećmi pracowników medycznych i służb porządkowych, m.in. żołnierzy, funkcjonariuszy policji i straży pożarnej. Będą też nowe limity w sklepach, targach i w kościele. Ograniczenia, w tym przejście na naukę zdalną uczniów najmłodszych klas, wpływają też na komunikację miejską. Okoliczne samorządy wchodzące w skład porozumienia komunalnego zdecydowały o zawieszeniu niektórych kursów i przejście od 1 kwietnia na feryjno-wakacyjny rozkład jazdy. Więcej informacji na stronie MZK. Dane epidemiczne nie pozostawiają złudzeń. W ostatnich dniach w Małopolsce dzienna liczba nowych zakażeń była bliska 3000. Przekłada się to na większe potrzeby w zakresie hospitalizacji.
Przybywa nam pacjentów, których musimy hospitalizować. Oczywiście współpracujemy i z Chrzanowem, i ze szpitalem tymczasowym w Krakowie, gdzie tych lżejszych pacjentów, którzy nadają się do transportu, próbujemy tam ulokować. Na dzień dzisiejszy mamy 100 łóżek i 100 pacjentów, których hospitalizujemy na terenie naszego szpitala. Wydzieliliśmy specjalne oddziały w naszym szpitalu, oczywiście z pełnym obwarowaniem sanitarnym i z pełnym zabezpieczeniem sanitarnym. Mamy 18 łóżek respiratorowych, na których intubujemy pacjentów i tam leżą też pacjenci covidowi. Oczywiście w naszych rezerwach jeszcze mamy dwa łóżka intensywnej terapii, ale tam leżą pacjenci, my mówimy tak kolokwialnie, czyści, czyli nie pacjenci covidowi. Staramy się w szpitalu utrzymać dwa oddziały internistyczne dla pacjentów niecovidowych. Ta trzecia fala to są pacjenci bardziej zaawansowani, w sensie takim, że to są pacjenci trudni, pacjenci bardziej przeżywający tą chorobę, to nie są pacjenci, którzy po 11 dniach zostają wypisywani. Często oni dłużej wymagają leżenia, dłuższej hospitalizacji. No a co za tym idzie, no, mniej się rotują te łóżka. No dlatego też dosyć dużo tych łóżek jest nam tutaj potrzebnych po to, żeby zabezpieczyć te potrzeby tego powiatu.
Obok walki ze skutkami zakażenia medycy szczepią kolejne grupy wiekowe. 25 marca rozpoczęły się ponowne rejestracje seniorów powyżej 70 roku życia.
Warto się zapisywać za pośrednictwem punktów szczepień, za pośrednictwem infolinii 989, która rejestruje również na nasze adresy, więc można z tego korzystać. Również wysłanie SMS-a szczepimy się na podany numer umożliwia uzyskanie takiego terminu. Pacjent, któremu termin zostanie wyznaczony, otrzyma SMS-a i on będzie wiedział, kiedy ten termin został mu nadany. Natomiast punkt szczepień skontaktuje się z pacjentem uprzednio, wskazując godzinę, na którą ten pacjent powinien do przychodni dotrzeć. Ale jedna ogólna zasada jest taka, że musimy się wykazać bardzo dużą dozą cierpliwości, bo szczepionki są w niewystarczającej ilości nam dostarczane.
Ta grupa szczepi się wyłącznie szczepionkami mRNA, zgodnie z wytycznymi Rady Medycznej. Dlatego musieli czekać do tego czasu, aż znane będą harmonogramy dostaw Pfizera i Moderny na drugi kwartał roku. Apelujemy więc o rozwagę, stosowanie się do zaleceń sanitarnych, zachowanie 1,5-metrowego dystansu, zasłanianie ust i nosa, częste mycie rąk i dezynfekcję. Zminimalizujmy swą aktywność, zadbajmy o siebie i o innych. W Oświęcimiu przybywa nowych inwestycji mieszkaniowych. Nowe budynki mieszkalne, apartamentowce, domy jednorodzinne powstają zarówno w centrum, jak i na obrzeżach miasta. Budują głównie prywatni deweloperzy. Kilka inwestycji ma miejska spółka Oświęcimskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego.
Przygotowaliśmy kampanię Zamieszkaj w Oświęcimiu, dlatego że od kilku lat obserwujemy takie wzmożone zainteresowanie inwestorów budownictwem mieszkaniowym na terenie miasta Oświęcim. I mówimy tutaj o różnym charakterze budownictwa, zarówno budownictwo wielorodzinne, kamienice, budownictwo szeregowe czy jednorodzinne. I oczywiście mamy takie przykłady właśnie, czy to w różnych częściach miasta. Jeżeli chodzi o budownictwo wielorodzinne, to mamy przykład na ulicy Więźniów Oświęcimia, właśnie projekt, który jest przygotowany, ma być realizowany, czy kolejny w rejonie właśnie osiedla Błonie, przy ulicy Szewczyka. Ten projekt jest daleko zaawansowany i myślę, że już albo w tym roku, albo początkiem przyszłego roku rozpocznie się już budowa. Ale oczywiście są inne projekty, które już są realizowane, takim jak budowa budynku wielorodzinnego przy ulicy Wysokie Brzegi w rejonie Szkoły Muzycznej. Ta inwestycja już w tym roku dobiega końca, ale z tego co wiemy, są jeszcze tutaj wolne mieszkania. Natomiast też oczywiście Oświęcimskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego realizuje projekt tutaj przy ulicy Sadowej. Już w miesiącu kwietniu rozpocznie się budowa kolejnego budynku wielorodzinnego. Ale to nie tylko budownictwo wielorodzinne, to także i kamienice, które są realizowane w przestrzeni Starego Miasta. Tutaj właśnie Oświęcimskie Towarzystwo Budownictwa Społecznego przygotowuje się do realizacji projektu przy ulicy Mickiewicza 2 i 4, czy też prywatni inwestorzy przygotowują projekty, już mają stosowne tutaj dokumenty, by rozpocząć takie działania przy ulicy Królowej Jadwigi, czy też, myślę, bardzo ciekawa kamienica przy ulicy Przecznej.
Ale także i w różnych częściach miasta Oświęcim powstają tutaj projekty związane z ofertą budynków jednorodzinnych, czy to w zabudowie właśnie szeregowej. I tutaj chyba najciekawsze takie propozycje są między innymi właśnie na osiedlu Stare Stawy przy ulicy Krzemieńczyk, czy też na osiedlu Monowice przy ulicy Grabowieckiej. Ale to nie tylko te przykłady, które tutaj, o których mówiłem, jest też kilka innych, które są na różnym etapie, czy to realizacyjnym, czy też projektowym. Także widzimy wzmożone zainteresowanie inwestorów. Staramy się, aby w tej kadencji właśnie tematyka budownictwa mieszkaniowego była tym wiodącym tematem i żebyśmy poprzez nasze działania jako samorząd tworzyli różnego rodzaju oferty poprzez zmianę planów miejscowych czy budowanie infrastruktury. Także wierzę, że właśnie te całe działania, które prowadzimy, spotkają się też z zainteresowaniem.
Nowe realizacje mieszkaniowe znajdują się na stronie internetowej oswiecim.pl/zamieszkaj. 24 marca w Narodowym Dniu Pamięci Polaków ratujących Żydów pod okupacją niemiecką delegacja władz miasta w imieniu mieszkańców złożyła kwiaty na płycie grobu nieznanego żołnierza na placu Tadeusza Kościuszki. Oddano hołd bohaterskim Polakom, którzy w akcie odwagi i męstwa z narażeniem własnego życia i swoich rodzin pomagali Żydom mordowanym przez niemieckiego okupanta. Z uwagi na ograniczenia sanitarne obchody miały charakter indywidualny. Wybór daty 24 marca nawiązuje do dnia, w którym Niemcy w 1944 roku zamordowali w Markowej rodzinę Ulmów, Józefa i Wiktorię oraz ich dzieci, wraz z ukrywającymi się u nich Żydami. Trzy tablice informacji pasażerskiej, które znajdują się na przystankach przy ulicy Dąbrowskiego, już działają. Podróżni widzą czas przyjazdu i odjazdu autobusów Miejskiego Zakładu Komunikacji, a także informacje o opóźnieniach. Dla osób niewidomych są komunikaty głosowe. 7 kolejnych tablic pojawi się w połowie roku przy ulicach Powstańców Śląskich, Stanisławy Leszczyńskiej, Jędrzeja Śniadeckiego i Alei Juliusza Słowackiego. Istotnym elementem inwestycji komunikacyjnej są biletomaty, które zamontowane zostaną w trzech lokalizacjach. Montaż tablic wraz z biletomatami kosztuje 1 350 000 złotych. Miasto pozyskało na tę inwestycję dofinansowanie unijne w wysokości 1 miliona złotych.